Cześć. Słuchajcie, taką miałam przed chwilą fajne spotkanie i tak sobie pomyślałam, że podzielę się refleksją z tego spotkania. Było to spotkanie z moją koleżanką Kasią i na temat relacji międzyludzkich on był temat taki. I przytoczę to, co jej powiedziałam, że ja pracując jako masażystka mam bardzo duży kontakt z ludźmi, rozmawiam, wyciągam wnioski, obserwuję. Widzę, dlaczego w małżeństwach pewne rzeczy nie działają, co się dzieje, dlaczego następują zdrady. I pomyślałam sobie, że ludzie za mało ze sobą rozmawiają. Za mało rozmawiają, bo do związku, do, dotąd aż będą małżeństwem, ludzie rozmawiają o wszystkim, o tym, co będą jedli, gdzie pójdą, jakie mają plany na weekend, jakie mają plany na życie. I w momencie, kiedy zawierają związek, te oczekiwania się gdzieś mijają. O ile to w przypadku mężczyzn jest tak, że to zależy od miesiąca, w którym bierze się ślub, to tego oczekują tam od partnerki. Przykładowo w maju, jeżeli bierze się ślub, to partner oczekuje takiej wolnościowej relacji. On staje się takim troszeczkę wolny, taki wolny, wolności oczekuje, że on może mieć swoją przestrzeń na swoje zainteresowania i też da przestrzeń swojej partnerce. Jeżeli przykładowo bierzemy ślub w czerwcu, to zazwyczaj jest tak, że ten partner oczekuje od tej swojej partnerki tego, że ona będzie taką opiekunką ogniska domowego, że to będzie taka przykładna żona, matka i tak dalej. Ale my, kobiety, faktycznie zmieniamy się po ślubie i przyznam mężczyznom rację, tak, my kobiety po ślubie się bardzo zmieniamy, ponieważ nasza numerologia się zmienia w momencie, kiedy przyjmujemy nazwisko męża. Dodatkowo nasze oczekiwania względem partnera zmieniają się w zależności od daty naszego ślubu. Dlatego warto wybrać się do dobrego numerologa. Ja polecam Ewę Rogżarską i Wadima Żarskiego.
żeby wybrać się, zanim ustalicie datę ślubu, bo być może Wasze oczekiwania po ślubie się mogą mocno minąć i wtedy ten związek ni z gruszki, ni z pietruszki się rozpadnie. Szkoda by było, bo przecież przed ślubem zawsze wszyscy wspominamy, że było zupełnie inaczej. Ja wielokrotnie to słyszałam, że jejku, ale ona przed ślubem to inna była, inaczej się zachowywała, inne wartości miała. Tak, miała. I ona dalej je ma. Tylko to po zmianie naszej numerologii, przy zmianie nazwiska się gdzieś tam y, zachodzi taki delikatny hałas, chaos, który wynika z tego, że ta numerologia nam się, wibracja numerologiczna nam się zmienia i przy naszych wszystkich cechach charakteru, naszym temperamencie nie zawsze to współgra. A taki gdzieś tam, jakby to powiedzieć, jejku, słowo mi uciekło. Chodzi mi o to, że jeżeli pójdziemy do takiego numerologa, to wtedy można pewne rzeczy zrozumieć. Ja na przykład bardzo dużo, podzielę się swoją taką refleksją, bardzo dużo zrozumiałam po takiej numerologii u Wadima i Ewy, że ja zaczęłam rozumieć swoje rodzeństwo, dlaczego ja jestem tak bardzo inna od nich, dlaczego nasze relacje się rozmyły, dlaczego na przykład nie miałam zaproszenia na komunię do swojej siostry, dlaczego ona bierze ślub teraz w czerwcu i też nie mam tego zaproszenia. Normalnie byłabym strasznie zła, rozczarowana, rozgoryczona, ale w momencie, kiedy ja już wiem, skąd to wynika i wiem, że każdy decyduje sam za siebie i że nie mogę żyć życiem innych ludzi, tylko muszę żyć swoim życiem i muszę znaleźć taką przestrzeń na swoje życie. Mi zaczęło się żyć łatwiej. Jak zrozumiałam, jakimi wibracjami numerologicznymi jesteśmy, jakie rzeczy mamy ze strony żeńskiej po rodzicach, ze strony męskiej po tacie, tak, w rodzie. Ja zrozumiałam, dlaczego moje rodzeństwo postrzega inaczej swoich, naszych rodziców, tak? Dlaczego my tak bardzo się różnimy i wiele, wiele innych rzeczy. Dlatego polecam wybrać się chociaż raz na jakąś albo konsultację numerologiczną, albo iść na taką numerologię do Wadima i Ewy Żarskich, bo mi to bardzo dużo rozświetliło w głowie. W każdym razie ja też za jakiś czas pewnie będę się trochę zajmować tą numerologią, także jeśli nie macie chęci jeszcze, bądź nie jesteście do tego na to jeszcze gotowi, to może będziecie chcieli kiedyś skorzystać u mnie z takiej konsultacji numerologicznej połączonej z doświadczeniem i refleksjami, które zbudowałam podczas rozmowy ze swoimi klientami w czasie masażu. Także może być ciekawie. Jeszcze jedną rzecz dodam, że do mnie na masaże przychodzą coraz młodsi ludzie. Więc zastanawiałam się, dlaczego tak jest, ale że zadaję dużo pytań i wiele rzeczy, jak nie wiem, to pytam. Wychodzę z założenia, że nikt mi w głowę nie da, więc spytam, najwyżej nie dostanę odpowiedzi. I doszłam też do takich wniosków, że to jest tak, zresztą pytałam się, więc to jest potwierdzone, że młodzi ludzie potrafią rozmawiać przez internet, bo to jest tak, jakby rozmawiali mm, przez takie, że ja myślę obrazami, więc wytłumaczę na zasadzie obrazu, przez takie weneckie lustro. E, internet to jest takie weneckie lustro. Jestem w stanie Ci wszystko powiedzieć, jeśli Ciebie nie widzę. I druga osoba też jest Ci w stanie bardzo dużo powiedzieć, jeśli Ciebie nie widzi. Ale w momencie, kiedy spotykają się i lustro zostanie podniesione i zaczynają siebie widzieć, to y, ta y, obserwacja gestów, mimiki, ruchu y, zaczyna ich blokować i ta komunikacja zaczyna być bardzo trudna, wręcz taka y, nieprzystępna, ponieważ jednak człowiek potrzebuje relacyjności, potrzebuje bliskości, czułości, dotyku, ale przy tym, jak zostają młodzi ludzie wychowani, że jak tylko cokolwiek się dzieje, gdzieś mają, zaczynają dorastać, tak, to jak dziecko tylko pytanie do rodziców ma jakiś problem, to rodzic, bach, to nowy komputerek, to nowy tablecik i tylko prezencikami takimi technologicznymi zaspokajają dziecka jakieś takie potrzeby. To nie tak, bo dzieci potrzebują też również uwagi, rozmowy i tego, żeby umiały budować swoją relacyjność z innymi ludźmi. E, więc to jest też tak, że ja nikogo nie pouczam, ale może warto czasem zwrócić uwagę na to, ile czasu poświęcamy swojej rodzinie, swoim bliskim. Bo być może wszelkie kompleksy rodzą się z tego, że my mamy za mało czasu dla siebie.
Trzeba rozmawiać, nawet jeśli rozmowy są trudne. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia.